Cześć! Um, tak, pojawiam się z kolejnym shoppingiem zamiast z obiecanym serialem. Um, obiecuję, że go, y, że zostanie w końcu y, nie tylko nagrany, ale i też y, zedytowany i wrzucony na YouTube. Kiedyś. Pewnego dnia. Ale na ten moment, um, po prawie roku, <laughs> kupiłam sobie nowe figurki. Um, znalazłam ofertę okazyjną na Vinted i stwierdziłam, że czemu nie. Więc pod wpływem impulsu um, dokonałam zakupu. No i te figurki zaraz Wam pokażę. Um, figurki zostały, um, w sensie paczka została otwarta, ale figurki zostały w ich y, opakowaniach, w y, ich tych, tych takich, wiecie, um, ty, tych, tych bąbelkowych takich y, um, opakowaniach, no, um, które ja po prostu otworzę Wam na kamerze, a przynajmniej postaram się. Y, I um, tak, e, <laughs> zabierzmy się już za e, faktyczny, e, za faktyczny unboxing i shopping. Tak. Um, także um, proszę. O. E, tak, e, to, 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 to właśnie miałam zamiar zrobić. Um, pewnie już widzicie, co tutaj jest, ale na razie odłożymy to. I tutaj mamy um, akcesoria, dość ciekawe. Dość ciekawe akcesoria. Ogólnie um, za jakiekolwiek e, dziwne dźwięki przepraszam, e, za ostrość mojej kamery też przepraszam. E, dawno po prostu nie używałam, dawno nie nagrywałam. No. E, więc tak. Mamy, jak widać, okularki.
O. Ym. Jeszcze ich nie miałam. Nie miałam w ogóle żadnych okularków od L P S. Właściwie to nawet nie wiem, czy one są od L P S. Czy to są okularki, bo widzę, że ym, są w kształcie kokardki. Jak coś, to mówcie mi. Piszcie w komentarzach, czy to na pewno jest od L P S, czy to jest od czegoś innego. Ale mimo wszystko fajne. Użyję. Pewnie przyda się. Dalej mamy... Mamy naklejki. Takie śliczne naklejki kotków. O mój Boże, jakie one są słodkie. I nakleję sobie, nie wiem, na laptopa albo, albo gdzieś. Albo po prostu sobie zostawię, bo one są takie słodkie. Dobra, um, kokardka. Bez e, gumeczki, w sensie takiej do założenia, więc zakładam, że pewnie to trzeba e, albo klejem, albo plasteliną. Um, plasteliną raczej tego nie zrobię, bo e, no. Ale mamy kokardkę. E, mamy spódniczkę. To jest ciekawe, bo ja nigdy spódniczki nie miałam, więc to jest moja taka pierwsza spódniczka dla L P S. W sensie, no, spódnicę kiedyś nosiłam, tak, jak, no wiecie, takie dla, dla ludzi, ale dla L P S-ów jeszcze nigdy spódniczki nie, nie miałam okazji e, mieć, trzymać w rękach. Także jest to ciekawe. Ym, pewnie, pewnie ją użyję. No fajne. No i mamy dwa kwiatki. Y, taki kwiatek. Pamiętam, że taki kiedyś miałam, tylko gdzieś się zgubiłam, pewnie w odkurzaczu, y, do, w odkurzaczu się, y, no, znalazł. I mam taki kwiatek. Taki, y, którego można przyczepić za pomocą tego. Fajna różyczka. No. Dobra, teraz czas na figurki i zaczniemy od tej. Widzicie, że to jest myszka taka ładna. Yy, muszę ją teraz tylko tak uwolnić, żeby, yy, żeby jej nie skrzywdzić <laughs> przypadkiem. O. Iu, iu. Ale dalej od kamery. O. Iu. Chodź tu. My.
Mamy! Mamy myszkę. O mój Boże, jaka ona jest słodka. Ma, ma, jest trochę brudna, ubrudzona, ale to nie szkodzi. To, co z tyłu, to nie, nie, nie jest aż tak ważne jak z przodu. Ale bo, podobają mi się strasznie jej kolory. Podobają mi się te kropeczki w uszach. Ogólnie te, te y, jej y, wzorki na nim. Ona jest słodka, prześliczna. I oczywiście ostrość <laughs> jest jaka jest. Przepraszam Was bardzo, bardzo. I jej myszka! Okej. Um, dalej mamy królicka. Też tu postaramy się nie skrzywdzić zbytnio. Ech. I ogólnie ostrość, proszę Cię. Yy, ogólnie yy, takiego króliczka jeszcze nie miałam. W mojej własnej kolekcji. Pamiętam, że moja koleżanka miała yy, takiego królika, tylko z naprasowanymi oczami. Yy, znaczy tego kształtu królika. Yy, <laughs> niestety zamiast mi go, yy, mi go odkupić, mi go dać, yy, sprzedała go, bo stwierdziła, że no, yy, po, po co mi. Ale tak, yy, jak widać jest on trochę brud-, bardziej brudny niż ta myszka. Ale i tak jest słodki. Zobaczę, czy to się da zmyć. Ale chyba, to chyba kredką albo czymś. Mam nadzieję, że to, to czymś takim. Ale ogólnie też mi się podobają bardzo jego kolorki. Yy, wygląda... Jego kolorki są nieco... Yy, nieco są inne na yy, tym, na kamerze niż są w rzeczywistości. W rzeczywistości on jest taki bardziej żółty, a na kamerze widać, że jest... Yy, wydaje się taki trochę bardziej pomarańczowy. No i oczy też ma bardziej turkusowe, w sensie bardziej zielone na kamerze. W oryginale są, znaczy w rzeczywistości są takie trochę bardziej turkusowe. No tak, u, u, bardzo mi się podoba ten króliczek. No. On, on jest, on jest kochany, on jest słodki. Mm. O, ostrość. Dzięki ci bardzo, ostrość.
I ostatnie, czyli to, na co wszyscy czekamy. Dog niemiecki. Ją. Ją. I oryginał doga pocztówkowego. Nie zmieści się w kamerze za bardzo. O. Te, teraz trochę lepiej. Yy, <laughs> lubię go. Yy, jest to jeden z tych dogów, którego ja chciałam mieć yy, od dłuższego czasu, ponieważ mi się bardzo spodobał. Ale yy, no wiecie, jak teraz yy, te dogi, dogi pocztówkowe bardzo dużo kosztują niestety. Nie wiedzieć czemu. Nie potrafiłam go znaleźć za jakąś yy, ładną cenę. Yy, zazwyczaj wychodził ponad, za ponad stówę. Ale ten cały zestawik yy, tego doga razem z tymi dwoma, tymi, yy, dwoma pet shopami yy, wcześniej, yy, które wcześniej wam pokazywałam, yy, udało mi się znaleźć za dziewięćdziesiąt złotych. Za dziewięćdziesiąt złotych. Co uważam, że jest naprawdę tanio w wypadku tego, tego konkretnego doga. No i jeszcze dodając do tego, że były dwa inne pet shopy razem z nim. Także no. Jeżeli chodzi o samego doga, jest w bardzo dobrym stanie. Jest tutaj gdzieniegdzie pomalowany, ale to nie szkodzi. Jego, jego wadą jest to, że ma lekko nadgryzione ucho. Nie wiem, czy to widać. Tu. Um, ale i tak, <laughs> tak uszy, w sensie i tak jest zbyt duży, żeby uszy pojawić się na kamerze. Poza tym ważne, że reszta jego jest w jak najlepszym stanie, w dobrej okazałości. Także no. Um, on jest śliczny, on jest kochany. Mój Boże, nie mogę <laughs> się na tym się cieszyć tym. A, i jeszcze jedno. E, nie będę zmazywać mu tych e, znaczków, a przynajmniej nie na ten moment. E, głównie dlatego, że twierdzę, że no on jest pocztówkowy, bo ma być pocztówkowy i e, Te znaczki są częścią tego, czym ten dog jest. Możliwe, że jeżeli znajdę, to zakupię jeszcze jednego i, po, i wtedy mu zmyję znaczki, bo chcę mieć doga pocztówkowego z tymi faktycznymi pocztówkowymi znaczkami. Um, dlatego on zostaje taki, jaki jest. A przynajmniej na ten moment, może mi się kiedyś coś odwidzi, chociaż wątpię. No, fajne jest. <laughs> Nie wiem, co jeszcze mogę wam powiedzieć. Um, może pojawi się w serialu, może nie. Zobaczymy. E, raczej nie w tym, no chyba że coś mi się zmieni. E, więc tak. Um, to jest ostatnia figurka z tego zestawiku małego. No to by było na tyle z tego, co ogólnie chciałam wam pokazać. Shopping bardzo chaotyczny, też dlatego, że mam teraz mało czasu, żeby to nagrać i chcę to zrobić po prostu szybko, żeby mieć to z głowy. Mam nadzieję, że filmik Was chociaż trochę, um, jak to się mówiło po polsku? Zabawił? Nie, to, to nie jest, to nie jest <laughs> dobre słowo na to. No mam nadzieję, że Wam się spodobał. Um, I że nie będzie to taki straszny ból w dupie, y, <laughs> kiedy będę go edytować. Y, więc y, tak. Um, nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Y, spodziewajcie się y, niedługo serialu. Wiem, że już to mówiłam y, parę miesięcy temu, ponad y, prawie rok, prawie rok temu, ale y, kiedyś to się wydarzy, uwierzcie mi y, na słowo. Y, uda mi się jeszcze y, bo mam nagrane, mam nagrany y, jeden, y, mam nagrany prolog i część pierwszego odcinka. Jedyne, co mi zostało, to y, jeżeli chodzi o ten prolog, to y, y, dogranie, nie, tfu, nie dogranie, zedytowanie, a dogranie do scen do tego pierwszego odcinka. Ym, także y, tyle, tyle mi zostało. Więc jak się za to zabiorę, to, to skończę i y, wtedy postaram się wysłać na, na YouTube.
Najszybciej jak potrafię, ale też studia trochę wadzą. Ale dobra, to miał być shopping, nie wyjaśnienia. Filmik wyjaśniający był albo, albo będzie na kanale, albo, albo nagrałam już ten filmik, albo jeszcze go nie nagrałam. Znaczy, na ten moment go jeszcze nie nagrałam. Um, ale będzie, pojawi się. Nie wiem, czy przed tym shoppingiem, czy po tym shoppingu, ale, ale to się, to się przekonacie. Yy, także yy, dość tego, tego gadania. Yy, żegnam się z wami, pa pa. No, hehe. Yy, <laughs> yy, jeszcze raz przepraszam za moje nieogarnięcie teraz i dzisiaj i jak to nagrywam teraz. Yy, no to pa. Do, do zobaczenia w innym, w innym filmiku. Yy, tak.